Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci rozpoczynamy z przytupem, bo już na samym początku czekają na nas dwa naprawdę niezłe eventy. Akurat jak zacząłem nagrywać, to musiały zacząć dzwony w kościele bić. Pierwszy z nim jest Community Day Classic na Larvitara, który odbędzie się dwudziestego pierwszego stycznia od godziny czternastej do godziny siedemnastej. No i chyba lepszego Pokemona na Community Day Classicu no nie dało sobie e, wymarzyć, chociaż może się dało. <laughs> Larvitar ewoluuje w Tyranitara, który jest w normalnej wersji dobrym pokiem e, typu kamień i ciemność. Natomiast w wersji Shadow jest on zdecydowanie jednym z najlepszych Pokemonów typu kamień i ciemność. Jeżeli go ewoluujecie podczas tego Community Day'a, dostanie on swój specjalny atak Smackdown, który sprawia, że jest on jeszcze lepszym pokiem kamiennym. W przyszłości dostaniemy również prędzej czy później jego mega ewolucję, która będzie po prostu bestią. <laughs> Będzie on bestią naprawdę, myślę, że będzie to najlepszy Pokémon typu kamień i ciemność, więc naprawdę jest na co czekać. <laughs> Inne bonusy podczas tego Community Day'a to trzygodzinny lure i incense oraz trzykrotny exp za łapanie Pokemonów. No i drugi naprawdę świetny event o nazwie Twinkling Fantasy, który będzie trwał od dziesiątego do szesnastego stycznia. Bonusami podczas tego wydarzenia są podwójny exp i dodatkowe candy za łapanie Pokemonów rzutami Nice, Great i Excellent. I dodatkowo zwiększona szansa na X L Candy, również z tymi rzutami właśnie. No i dostaniemy nowego Shiny, którym jest Shiny Dedenne, który jest, powiem wam, naprawdę całkiem fajny. <laughs> Na rajdach będzie Zekrom z jego nowym, ekskluzywnym ruchem Fusion Bolt. Jest to najlepszy Pokémon elektryczny, nie Mega, nie Shadow. Więc myślę, że warto rajdować, szczególnie z tymi dodatkowymi cukierkami za excellenty, no to... No, no nic, tylko rajdować, naprawdę. No i na mega rajdach Mega Salamence, który na pewno będzie niesamowicie dobrym Pokemonem smoczym. Czy będzie lepszy niż Mega Latios i Mega Latias? Nie wiem, nie wiem. <laughs> Ale tak czy siak będzie naprawdę dobrym pokiem typu smoczego, więc e, zdecydowanie będzie warto go trochę porajdować też. Tym bardziej, że na pewno będzie łatwiejszy do zbicia niż Mega Latios i Mega Latias. No i na dziko naprawdę świetne poksy. Na dziko spotkamy takie Pokemony jak Dratini, e, który ewoluuje w Dragonite'a. Jest on nawet niezły Pokemon na rajdy, e, w wersji Shadow szczególnie. E, natomiast na P V P, na Master League jest to chyba top jeden.
W wersji Shadow Top dwa, więc naprawdę jeżeli walczycie na P V P, to myślę, że warto mieć tego Poxa w twoim, swoim teamie całkiem dobrego. Togetic ewoluuje w Togekissa, który jest e, numero jeden na e, rajdy, jeśli chodzi o Pokemony typu Fairy, e, nie Mega, nie Shadow. A jest jakiś w ogóle Fairy Mega? E, wyjdzie niedługo Mega Gardevoir, ale tak to jeszcze na chwilę obecną nie ma. Na Master League też jest całkiem spoko, więc warto. Następny jest Marill, który na rajdy nie jest najlepszy, natomiast na Great League chyba w dalszym ciągu jest używany sporo dosyć przez każdego, <laughs> więc e, nie walczę za dużo na P V P, więc e, tutaj też mogę się mylić czy coś. Ale na Great League myślę, myślę całkiem niezły. <laughs> Następnym jest Ralts, ewoluuje w Gardevoir, który na rajdach jest zaraz po Dogekisie, e, drugim najlepszym tutaj e, wróżkowym, e, nie Mega, nie Shadow. Natomiast tak jak powiedziałem, najprawdopodobniej jeszcze przed Go Tour Hoenn wyjdzie jego wersja Mega, no i wtedy na rajdach będzie naprawdę niezły. E, także myślę, że warto dobrego też e, znaleźć i zrobić. No i Bagon, który ewoluuje w Salamence'a, który jest naprawdę dobrym poksem na rajdy, smoczym, e, szczególnie w wersji Shadow jest naprawdę niezły. E, jest tam chyba najlepszy oprócz tych Mega Latiosa i Mega Latiasa, <laughs> więc myślę, że też warto. Na P V P raczej nie najlepszy. E, Deino, którego dostaliśmy w zeszłym roku na Community Dayu, najlepszy Pokémon typu ciemność, więc zdecydowanie e, no warty uwagi, warty uwagi jak nic. E, na P V P na Master League też jest całkiem niezły, więc... No i trochę rzadziej na dziko będzie pojawiała się Goodra, raczej nieszczególnie użyteczna, coś tam może na Master League też coś tam y, zrobi, natomiast nie jest taki szczególnie dobry Pokémon. No i Noibat, który całkiem niedawno wyszedł w wersji Shiny, piękny, zielony, który był w jajkach. Y, robiłem wykluwanie jajek, zapraszam serdecznie. Czy tu? Chyba tu, nie? No i też niestety nie jest raczej za dobry ani na rajdy, ani na P V P. A więc to tyle, dwa naprawdę niezłe eventy nas czekają już niedługo. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci rozpoczyna się naprawdę nieźle, a to dopiero początek, czeka nas jeszcze mnóstwo eventów, mnóstwo update'ów. Zobaczymy, co ten rok przyniesie. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie i do następnego. Siema!